Od premiery pierwszego dodatku do Diablo cztery, czyli Vessel of Hatred, minęły już ponad trzy tygodnie. Każdy najpewniej, kto zakupił dodatek, skończył już również kampanię, a co za tym idzie, zapoznał się z fabułą. I właśnie dzisiaj o tej fabule chciałbym porozmawiać, tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian i dzisiaj chciałbym tak naprawdę opowiedzieć o tym, co jest nie tak z fabułą Vessel of Hatred, no bo niestety o ile w przypadku podstawki, mimo że było tam dużo fikołków, było dużo głupotek, było dużo dziwnych i niefajnych rzeczy, finalnie uznałem, że fabuła ta była mimo wszystko całkiem spoko, szczególnie porównując do tego, co dostaliśmy w Diablo trzy, no to byłem nawet wręcz zadowolony. Finalnie myślę, że to była taka fabuła średnia plus. Tak no niestety o Vessel of Hatred, mimo naprawdę szczerych chęci, otwartego umysłu, e, tak naprawdę nadziei, że w sumie będzie to lepsza fabuła, ponieważ mają bardzo fajne podwaliny po zakończeniu Diablo cztery, no to niestety Blizzard mnie w tej kwestii bardzo rozczarował. Jeżeli ktoś z was się zastanawia, dlaczego w ogóle ten filmik powstaje tak późno, tak długo po premierze gry, gdzie pewnie tak naprawdę powinienem o tym mówić, nie wiem, jakieś trzy cztery dni po premierze maksymalnie, no to byłem po prostu na urlopie, dopiero dwudziestego piątego wróciłem i tak naprawdę dopiero od wtedy gram w Diablo cztery w dodatek. E, aktualnie mam przegrane jakieś dwadzieścia pięć godzin i jestem na Tormencie trzecim, plus no chciałem mimo wszystko troszeczkę jeszcze sobie przemyśleć tę fabułę na spokojnie, trochę sobie rozpisać, żeby to w jakiś sensowny sposób wam przedstawić i poruszyć. I zanim może przejdziemy do tego, że ogólnie fabuła mi się nie podobała i co z nią jest dokładnie nie tak i z jakimi elementami mam największy problem, no to może od razu nadmienię, że ja ogólnie nie bardzo lubię takie motywy, nawet nie wiem do końca jak nazwać, takie trybalistyczne, takie też powiązane właśnie z jakimiś, nie wiem, lasami, dżunglami, naturą, czyli no nie wiem, to na przykład to często sobą druidzi prezentują w wszelkiego rodzaju różnych źródłach fantastyki, nie? Ja ogólnie nie lubię druidów i jakby ich loru, bo no nieważne tak naprawdę na jakie systemy fantasy nie spojrzymy, na jakie źródła fantasy, to wiecie, druidzi mniej więcej zawsze działają w ten sam sposób. Co za tym idzie, w Diablo tę warstwę prezentują w pewnym sensie zarówno i druidzi, jak i pod niektórymi względami Spiritborni, nie? Oni trochę są pod tym względem takiego loru, takiego powiedzmy obycia, nazwijmy to, bardzo podobni. I jakby muszę was uprzedzić, że z tego chociażby powodu mogę być o wiele bardziej uprzedzony i trochę bardziej negatywny na niektóre aspekty tej fabuły patrzeć niż e, osoba, która nie jest po prostu uprzedzona do takich motywów. Dla mnie na przykład, wiecie, no wszystkie te takie, nie wiem, jakieś właśnie questy powiązane z tym, nie wiem, e, z Eru, gdzie on tam gadał o tym Spirit Realmie i tam odwiedzaliśmy te duchy, jakby wiecie, dużo też osób powiązanych z lorem Diablo mówi, że to jest trochę gówno, że to nie pasuje do Diablo. Ja, nasz, ja przyznam wam szczerze, nie jestem aż takim lormaniakiem Diablo. Nie jestem w stanie ocenić, czy to faktycznie aż tak nie pasuje do loru Diablo, chociaż też mi się osobiście wydaje, że to jest trochę dziwna wstawka, ale nawet jeżeli to by pasowało do loru Diablo, to ja i tak no nie lubię takich motywów. Nie wiem, te wszystkie fragmenty, gdzie oni tam, nie wiem, modlą się do jakichś tam swoich bożków, gdzie gadają w tym jakimś swoim wymyślonym druidzkim, czy tam spiritbornowym języku, e, potem chodzimy po tym Spirit Realmie, musimy jakieś tam, nie wiem, rytuały robić, żebyśmy, o, że Teraz ty się musisz namaścić krwią ofiary, żeby jakiś tam Bóg ci dał swój blessing. Nie wiem, nudzą mnie strasznie takie rzeczy. Ale tu mówię, to jest taka teraz totalnie moja prywata. Teraz przejdźmy do konkretniejszych rzeczy. Może zacznę od czegoś, co, o, o co chciałbym sobie pochwalić ten dodatek. O dziwo, i to może być jakiś hot take i może dużo osób to zdziwić, podobała mi się postać Neyrelle. O ile w podstawce ona mnie bardzo irytowała, o ile w podstawce uważałem, że ona jest doklejona, że jest po prostu takim, wiecie, takim pieskiem, który biega między, tak trochę się pałęta między naszymi nogami, tak naprawdę w dodatku ona mi się jako postać całkiem podobała i głównie podobało mi się to, że Neyrelle ma do nas wyrzut, w sensie do postaci gracza, że postać gracza zmusiła ją do podjęcia decyzji, jakby, że jakby wszystko to, co się dzieje teraz aktualnie z Neyrelle, no to w pewnym sensie jest tylko i wyłącznie skutkiem tego, że nasza postać nie umiała podjąć decyzji i faktycznie tam pod koniec tego dodatku powiedziała, że ej Neyrelle, w sumie ja nie wiem, czy lepiej użyć tego kamienia na Mephisto, czy na Lilith, tam nie wiem, masz ten kamień, zrób co chcesz, nie? I tam niektórzy ludzie się kłócą pod tym, że ej, to wcale nie do końca tak było, bo nasza postać tylko poprosiła o poradę tą Neyrelle i tak dalej, ale tu nie chodzi teraz o to, czy nasza postać ma rację, czy to Neyrelle ma rację. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że z takiego bardzo ludzkiego punktu widzenia ona się zachowuje w bardzo naturalny sposób. Niezależnie od tego, czy faktycznie nasza postać ją do tego zmusiła obiektywnie, to ona jako po prostu człowiek mający emocje, która przeszła pewną drogę, dość traumatyczną drogę, jak można powiedzieć, odkąd Mephisto jej zaczął grzebać w bani. W sumie chyba powinienem powiedzieć, że ten materiał ma spoilery, nie pamiętam, czy to powiedziałem, ale to chyba oczywiste. Materiał ma spoilery. To jest jak najbardziej fajne, to jest ludzkie, to jest takie, dodaje takiej realności w tym jej charakterze i ona kwestionuje to, co wielu osobom się wydawało dziwne w tamtym momencie. Może też jest takie przemycenie ze strony twórców, że no trochę to zakończenie też pod tym właśnie względem, że jednak no ten Mephisto został zamknięty, trochę zostało dziwnie zrealizowane, więc to jest akurat na plus i naprawdę Neyrelle przynajmniej do tego momentu mi naprawdę wydawała się bardzo spoko postacią, bo tam co się pod koniec działo, to już w ogóle był totalny shit show, do czego przejdziemy. I w ogóle właśnie początek, bardzo spoko. Wprowadzenie jakby tych Broken Knightów, nie pamiętam dokładnie jak to się nazywało, co też w ogóle też świadczy źle moim zdaniem trochę o tej fabule, że jakby bardzo wielu nazw nie pamiętam, bardzo wielu imion postaci nie pamiętam, które powinny być ważne, bo tak naprawdę mieliśmy mało bardzo czasu im poświęcone. Tą fabułę tak naprawdę można zrobić w jakieś siedem godzin, podejrzewam, jeżeli w nią się ciurkiem gra, może nawet nieco szybciej. No ale wiecie, jest ten cały odłam tego kościoła prawy, jest ten zły koleś w masce z imieniem na U, którego też nie pamiętam i to się wszystko wydawało intrygujące, nie? Że jest jakiś tam odłam tego kościoła, który ściga Neyrelle, nie? Więc tam już od razu człowiek miał myśleć, że okej, to oni będą jacyś ważni, może nawet po dodatku będą się ciągnąć, może będą jacyś, może oni będą istotni do kolejnego dodatku. Mieliśmy ten motyw, no oczywiście poszukiwania samej Neyrelle, żeby dotrzeć do dżungli Nahantu, no i tak naprawdę do momentu spotkania Neyrelle, kiedy ona tam siedzi w tej dżungli z tym kamieniem, to naprawdę byłem podekscytowany. No i chyba tak naprawdę to... To jedyne, co mi się w tej fabule podobało. Więc można powiedzieć, że fabuła mi się podobała przez jakieś, nie wiem, pierwsze godzinę, może dwie. Teraz przejdźmy do tego, co jest gorsze. Te wszystkie Motywy właśnie duchowe, spirytów, o tym wspominałem wcześniej. I ogólnie jako klasa Spiritborn, no to mi to średnio przeszkadzało, bo gameplayowo właśnie naprawdę dobrze gra Spiritbornem i jakby ludzie mówili właśnie o Spiritbornie już wcześniej, że nie, że to jest totalnie jakieś odklejone od e, loru Diablo, od, od klimatu Diablo. Mi to już osobiście nie przeszkadzało, wyjebane w to miałem. Ale faktycznie w fabule bardzo dziwnie się na to patrzyło, jakby sam Spirit Realm, sama jakby idea Spirit Realmu i tu znowu może jest jakiś lore master, który mi powie, że nie, nie, nie Janek, to jakby było zawsze w Diablo i to po prostu jest jakieś tam wyciągnięte z lorebooka jakiegoś tam. Jeżeli to jest wymyślone na potrzebę tego dodatku, to jest strasznie dziwne, jakby nie wiem, wiecie, zawsze mieliśmy tą konstrukcję, że nie wiem, było to niebo, było to piekło, byli ci ludzie, którzy są pomiędzy w tej wiecznej wojnie, pomiędzy tym piekłem i niebem i nagle, nie wiem, okazuje się, że jest jakiś, nie wiem, dziwny wymiar spirytów, który gdzie żyją jakieś, nie wiem, jebane duszki z księgi dżungli, jakby, nie wiem, tam ludzie też mogą trafić jakby po śmierci, nie wiem, no a Akarat tam teoretycznie był w środku, nie wiem, to jest jakieś totalnie pogrzane, jakieś mam, nie rozumiem po prostu jakby, wiecie, kiedy jest ta hierarchia już jakby postawiona od dłuższego czasu, wiecie, niebo, piekło, ziemia, tak powiedzmy jak u nas w chrześcijaństwie załóżmy, znaczy u nas w chrześcijaństwie, mówię, że pod względem powiedzmy tak ogólnym w chrześcijaństwie i nagle, nie wiem, jakbyśmy się dowiedzieli, że w chrześcijaństwie w sumie też, nie wiem, mamy trzeci wymiar, do którego właśnie, nie wiem, trafiają zwierzątka albo coś w tym stylu, no to było takie dziwne, niesmaczne. Nawet jakby już to też nie jest jakby fabuła, tylko pewien taki element lorowy. To, co mi się mega nie podobało ogólnie, to, że wszyscy N P C-owie ważniejsi w tej fabule wierzą nam kurwa na wszystko na słowo. Wszyscy stajemy się mega szybko przyjaciółmi, a jak nie przyjaciółmi, to bardzo szybko sobie ufamy. Wszyscy nam wierzą na słowo, wszyscy nam pomagają w naszej misji, mimo że jesteśmy tam jakimiś totalnymi outsiderami, którzy przyszli do ich dżungli, do ich stolicy, ale mówimy, ty, wiesz co, twój Bożek mi powiedział, że ja to mam zrobić. I mówią, a, mój Bożek ci powiedział, a to dobra, to już ci pomagamy, to to jest swój, jak twój Bożek nam powiedział, no to super, nie, no to jest, nie wiem, to jest na zasadzie jak, nie wiem, skam na wnuczka, nie, że dzwonicie do babci i mówicie, znaczy do nie waszej babci, nie żebym was posądzał o skam, no ale skamerzy dzwonią do jakiejś babci i mówią, halo babciu, to ja twój wnuczek. Babcia mówi, a tak, to ty wnuczku, już ci przesyłam dwadzieścia tysięcy, nie, to jakby ja się czułem w tej fabule, jakbyśmy my byli takimi skamerami na wnuczka. Znaczy oczywiście nasza postać mówiła prawdę, nie byliśmy skamerami, mówiła prawdę, ale jakby w ogóle nikt tego nie kwestionował, nikt jakby nie mówił, nawet tam był taki moment, gdzie ty Eru przychodzi i właśnie mówi o tym, że ej, że w sumie my tam potrzebujemy tego, znowu nie pamiętam jego imienia, tego takiego, nie wiem, pseudocentaura, blessing jego potrzebujemy. I nawet ci ludzie z tej rady się śmieją, a Eru, ty znowu tam słyszysz tam głosy od tego bożka, hehe, tak jakby, wiecie, jakby to nie był pierwszy raz, kiedy Eru mówi, że tam, nie wiem, gada za karatem i tym bożkiem i przychodzi i im gada takie rzeczy. Oni mówią, dobra, stary Ero, zdemenciały, znowu gada z tymi bożkami. No ale nagle Nirael mówi, nie, ale to naprawdę tym razem. Oni mówią, a okej, dobra, Jak to jest naprawdę tym razem, to spoko, to już wam pomagamy. To by miało sens, okej? Tylko gdyby była jakaś relacja, gdyby oni mówili, no nie wiem, gdybyśmy się znali wcześniej, może nie wiem, tam byśmy posiedzieli więcej w tym Nahantu, porobili dla nich jakieś questy, z czym tam im pomogli, oni by nam mogli zaufać. Jakby takie, wiecie, budowanie tej relacji było. Nie, my tam przychodzimy od buta, wszyscy nam wierzą, wszystko jest git. Jakby ja rozumiem też, że się Eru za nami wstawia, nie? Ale oni sami, jest ten moment, kiedy oni mówią, że dobra, Eru, ty to tam nie pierwszy raz gadasz coś takiego, nie? Po czym jakby osoba z zewnątrz mówi, ale on teraz naprawdę mówi, oni mówią, aha, no dobra, no to... No to okej, okej. Nie podobał mi się też bardzo motyw taki, że w pewnym sensie Mephisto troszeczkę przez naszą postać jest jakby pobla- pobłażliwie traktowany i to nie jest jakaś jakby bardzo duża luka fabularna albo coś w tym stylu, tylko to jest taki moment, który sprawia, że masz takie, nie no kurwa, serio? Trochę się poczułem, jakby to był taki, jakbym grał w jakąś grę w uniwersum Marvela, a nie w uniwersum Diablo, ponieważ jest taki moment, kiedy jesteśmy z Eru, nasza postać jest sama z Eru i nagle Mephisto otwiera portal, no i Eru jest jakby zszokowany, no bo jakiś otworzył się obok niego portal i mówi, kurwa, co to jest, nie? Co, co się dzieje? Jest wyraźnie jakby zaniepokojony i to jest logiczne, to jest spoko, to jest fajne. I nagle nasza postać na to wzdycha ciężko, nie wiem, czy też jest zależne może od klasy, jakby klasy mają innych voice aktorów, mają inne pewnie trochę dialogi. Na przypadku Spiritborna kobiety, bo gram Spiritbornem kobietą, domyślacie się pewnie dlaczego, jeżeli oglądaliście jej armory. I nasza postać wtedy wzdycha, mówi to takim tonem, jakby, nie wiem, to było coś, co się dzieje w każdy poniedziałek i mówi, dobra, nie przejmuj się tym, Eru, ja tam zaraz wejdę i się tym zajmę, nie? I nie wiem, może to ja jakoś tak nadinterpretuję, ale moim zdaniem to właśnie było takie trochę, nie wiem, umniejszenie tej powagi, umniejszenie grozy, takie odarcie Mefista z jakiegokolwiek, nie wiem, tego zła, że po prostu nasza postać, wiecie, widzi ten portal zamiast być, nie wiem, przerażona, że kurwa, no Mephisto znowu chce się z nami skontaktować, znowu będzie mi próbował do głowy wejść, nie? No mówi, o dobra, Eru, nie przejmuj się, ja to załatwię, nie przejmuj się tym, okej? Ja, ja zaraz tam wejdę, pogadam i wszystko będzie okej. Nie wiem, to mi się takie bardzo dziwne wydawało, ale może się czepiam. I może teraz pogadajmy trochę o Urivarze, bo w sumie tak naprawdę teraz, zanim przejdę do kolejnej części, w sumie już takiej kończącej części, co mi przeszkadzało i co moim zdaniem jest mega dziwne w tej fabule, to już tak naprawdę trochę zaczynamy się wokół końcówki gry kręcić. Urivar, bo znalazłem w notatkach moich, mam otwarte ogólnie notatki, tak w punktach mam wynotowane te punkty fabularne, które mnie najbardziej uderzyły, żeby nie było, że czytam z kartki, bo czasami ludzie lubią mi zarzucać, że czytam z kartki, bo nie patrzę się cały czas wprost w kamerę. Nie, mam tu monitor, tu monitor, tu mam kamerę, kamera jest pod takim kątem, że niewygodnie mi się na nią patrzy, więc często patrzę w ogóle gdziekolwiek, nie na kamerę. Tak, tym razem mam notatki. Więc Urivar. Urivar jest to właśnie ten przywódca tych Broken Knightów i... <laughs> I no i wiecie doskonale, jeżeli przeszliście fabułę, że no Urivar jest memem, jest jebanym petem, że tak to ujmę. No bo on dosłownie ma mniej niż, nie wiem, trzy minuty screen time'u. Pojawia się na początku, nic nie zrobił i go zabijamy. No on fajnie gadał, fajnie się go oglądało na tym ekranie, fajnie miał przekminki, no ale co z tego, jakby on się pojawia na początku, potem pojawia się gdzieś, nie wiem, w połowie albo w trzy czwarte gry, zabijamy go i to, i to w sumie tyle. I na tym polega cały wątek Broken Knightów, nie? I potem prawa mówi, o super, dobra, zabiłeś go, bardzo fajnie, ja ci bardzo dziękuję.
To teraz mogę znowu mój kościół mieć pod moją kontrolą całkowitą, bo jak on umarł, to zaraz ta, powiedzmy, ten odłam wyginie naturalnie, więc jakby po co taką postać dodawać? Po co robić trailery wokół niego? Po co go tak hypować? Gdzie tak naprawdę na trailerach widzieliśmy go praktycznie tyle samo, co w grze? Nie wiem, nie wiem, po co ta postać istniała, nie wiem, po co był wątek w ogóle tych Broken Knightów, bo on, on, on jest fajnie rozwijany w zadaniach pobocznych, to akurat prawda. I w ogóle jeżeli chodzi o zadania poboczne, dużo zadań pobocznych jest dużo ciekawszych niż sama fabuła. Ale nie będę gadał o zadaniach pobocznych, to sobie akurat sami sprawdźcie, jeżeli się zaraziliście fabułą, naprawdę niektóre zadania poboczne są naprawdę fajne. Nie wiem, po co był ten Broken Knight, nie, nie wiem, to by mogło na spokojnie pójść do kolejnego dodatku, a tak naprawdę to oni sobie byli tak naprawdę po nic, oni mieli się, nie wiem, ścigać Neyrelle za to, że no wiecie, Mephisto i w ogóle i to było słuszne, to było fajne, to było przekminione, ale nic z tego totalnie nie wyniknęło, po prostu stworzyli sobie wątek, ujebali ten wątek i elo, tyle w temacie. W ogóle mogliby tego wątku nie wprowadzać, zostawić na następny dodatek albo na, nie wiem, na sezony, bo totalnie nic z tego nie wyniknęło. No i ale teraz już wracając z powrotem do Neyrelle i ogólnie jakby do tego, co jest istotne, że tak to ujmę, i do Mephista, i do Akarata w tej sytuacji. No rozjebało mnie to i to może znowu ktoś, kto lepiej zna lore, powie, że nie, nie, Janku, to jest dobre, no ale nie wiem, rozjebało mnie ten Akarat w tej formie złotego lwa. Ja po prostu jak on przyszedł w formie tego lwa, się poczułem, jakbym jakąś pierdoloną Narnię oglądał, nie? Lew, czarownica i stara szafa. Tylko że w naszym przypadku to będzie, nie wiem, lew, demon i dziewczynka bez ręki. Dużo było takiej, nie wiem, pompatycznej siły przyjaźni, nie? Że my tam się bijemy z tym Mephistem, Akarat nam pomaga. O co, Akarat, poświęcisz swoich przyjaciół? Mówi, nie, nie poświęcę nigdy swoich przyjaciół. Oczywiście ja to parafrazuję, no ale to miało taki wydźwięk. I wiecie, cały czas właśnie gadanie o tym, że ło, siła przyjaźni, że my razem z moimi kompanami wszystko pokonamy razem. Nagle nasza postać też w jednym momencie mówi coś takiego, że wszystko jest łatwiejsze, kiedy masz kompanów. I wiecie, i ta, i ta biedna Neyrelle patrzy na tą naszą postać pewnie, jak ona to mówi. Ona nie ma ręki, ona ma oszpeconą twarz na całe życie, ona e, ma, kurde, rzym na bani z powodu Soulstone'a, no i patrzy, jak nasza postać pierdoli takie kocopoły. Jeszcze wracając do, do też wspaniałego planu w ogóle, tam wiem, że już trochę tak się przebijam tej końcówka, mówię o tym Akaracie, o tej sile przyjaźni, ale w ogóle też e, był ten fajny moment, kiedy Neyrelle mówiła o swoim planie, by uwięzić Soulstone w Spirit Realmie i Eru jest oburzony. I, I mówi, nie, absolutnie nie, nie ma takiej możliwości, nie, ja się na to nie zgadzam. I Neyrelle mówi, no ale to jest plan Akarata. I nagle wtedy wszyscy mówią, a no dobra, to jest znowu, wiecie, ta analogiczna sytuacja jak z tym bożkiem, z tego, że nam wszyscy wierzą na słowo i to po raz kolejny było coś w ogóle absurdalnie wielkiego, wiecie, dla nich ten Spirit Realm to jest totalna świętość, dla Eru szczególnie i wiadomo, ktoś może powiedzieć, no dobra, ale Eru potem nas zdradził, bo jednak nie chciał tego planu zrealizować. Okej, okej, to ale tu też, wiecie, mówimy o czymś zupełnie innym, bo on początkowo jednak się na to zgadza, tam potem wiadomo, że Mephisto mu trochę grzebie też w bani, nie wiadomo na ile to była jego samodzielna decyzja, no ale w momencie, kiedy jakby Neyrelle mówi, że ej, ale to jest stary, to jest plan Akarata, no to Eru mówi, a to okej. I wszyscy z tej rady mówią, a to okej. No i ponownie wszyscy jej wierzą na słowo i uznają, że a no jak to jest plan Akarata, no to spoko, nie, jakby Kurwa, no, no jakby my byśmy im mogli każde gówno opchnąć. Nie wiem, Nyrelle by im mogła powiedzieć, że dzisiaj macie wszyscy srać do rzeki. A oni powiedzieli, czemu? To jest niehigieniczne, to jest niezdrowe, zatrujemy sobie wodę. A Nyrelle by powiedziała, ale Akarat tak powiedział, że macie srać do rzeki. A oni powiedzieli, a no dobra, no to już tak, jak Akarat tak powiedział, to ja już z gołą dupą do rzeki zapierdalam. Nie, jakby o takie absurdy mi właśnie chodzi, że tam się dzieją naprawdę pojebane rzeczy, oni pozwalają sobie dosłownie jakimś cudzoziemcom przyjść i nasrać do własnego gara i jedyne, co im wystarczy, to to, że wasz Bożek jeden lub dwa lub numer trzy powiedział, że możemy to zrobić i że w sumie oni chcą, żebyśmy my to zrobili. I oni wtedy mówią, a no dobra, no to fajnie. No i ogólnie to chyba takie główne głupotki, ogólnie no cała fabuła była średnia, tak naprawdę już jakby nie, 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 już przechodząc nie z konkretnych sytuacji, tylko tak ogólnie o fabule, ta fabuła była tak naprawdę o niczym, tak naprawdę ten dodatek fabularnie mógłby trwać z dwie godziny i nic by nie stracił. Jakby ja mam wrażenie, że sześć godzin z tych powiedzmy plus minus siedmiu, ośmiu, jakie spędziłem w tym dodatku, to były takie filery trochę, nie? No bo cały w ogóle ten Broken Church wątek można traktować jako filery. Całe tak naprawdę łażenie po tym Spirit Realmie to są takie trochę filery. No ktoś może powiedzieć, nie, nie, bo to jest ważne, my pomagamy przecież Nyrelle i w ogóle, no nie wiem, no to kurwa, to było nudne po prostu, przynajmniej dla mnie. Jakby cały ten wątek tych Spirit Realmów, ale to akurat znowu może wynikać z mojego uprzedzenia, to było dla mnie po prostu nudne. Tak naprawdę w tej fabule jedyne co się wydarzyło to, że znaleźliśmy Nyrelle, e, pomogliśmy jej ogarnąć Mefista, powalczyliśmy z awatarem Mefista, no i Mefisto wszedł w Akarata. E, a i jeszcze mogę, może o cinematikach powiem. E, fajnie, że jedyny, mieliśmy tylko dwa cinematiki, jeden był mega krótki, był na sam koniec gry, a drugi w sumie widzieliśmy na trailerach. Strasznie nie lubię czegoś takiego, bo się poczułem, jakbym, wiecie, większość cinematików obejrzał na trailerze, no bo taka jest prawda. Mieliśmy tylko dwa cinematiki, w tym jeden widzieliśmy w całości już wcześniej, a drugi był mega krótki, był na sam koniec gry. Był fajny oczywiście ten cinematic z Akaratem, nie powiem, że nie. No właśnie takie główne wrażenie takiego niedosytu, że tak naprawdę jak o tym pomyślisz, w tej fabule nic się nie wydarzyło. To była fabuła, którą można by było zrealizować, nie wiem, dosłownie na sezonach. I właśnie do tego przejdę. Z czego wynika bardzo duża część problemów oprócz oczywistych jakby writingów, no bo tego, że tam była taka sztuczna bardzo pompatyczność, tam właśnie to pierdolenie o tej przyjaźni, że my jesteśmy drużyną, że nie, Akarat nas nie poświęci, bo my, yy, on nie jest taki, bo to najważniejsze jest mieć kompanów i w ogóle w świetle wszystkich pokonamy, nie? No to było takie trochę, jak ktoś oglądał Naruto, to trochę jest takie, nie wiem, Talking no Jutsu zostało wykonane w tej, w tej fabule. Była taka właśnie, ja lubię ogólnie takie, wiecie, podniosłe momenty w grach, czy tam ogólnie w mediach, ale niestety pomiędzy podniosłością a taką bardzo niefajną, sztuczną, kliszową, tak się mówi? Klisza? Nie wiem, wiecie, co mam na pewno na myśli. Sztuczną pompatycznością jest bardzo cienka granica. Na w Diablo nie chciałem powiedzieć, że została przekroczona, po prostu została przepierdolona totalnie głową, jak w mur. Została ta granica rozerwana, rozwalona.
Wyszło strasznie pompatycznie w bardzo niefajny sposób. I oczywiście tego nic nie naprawi, bo to jest po prostu zły writing i tyle. Ale większość problemów, gdzie jakby ta fabuła wydawała się zraszowana właśnie, że nie czuliśmy do końca przywiązania do tej postaci, że te postacie musiały wierzyć nam na, na słowo, bo nie było czasu budować tej relacji między postaciami, wynika z tego, że po prostu nie było czasu, bo te dodatki będą wychodzić co rok, więc za tym idzie będą miały krótszą fabułę, chociaż nie powinny, bo to jest mimo wszystko dużo czasu, żeby napisać fabułę dobrą, ale moim zdaniem Diablo cztery mogłoby się tutaj wzorować na Guild Warsie, gdzie Guild Wars miał coś takiego jak Living Story, czyli między dodatkami do M M O Guild Wars mamy coś takiego jak Living Story, żyjąca opowieść i po prostu w patchach pomiędzy dodatkami jest historia, która nas zaczyna prowadzić do historii dodatku. Czyli nie tak jak w Diablo mamy w sezonach, że mamy jakiś totalnie, każdy sezon jest totalnie z dupy o czym innym i nie ma ze sobą totalnie nic wspólnego. W sezonach w Diablo cztery można by było wprowadzać już wątki fabularne. Na przykład, nie wiem, cały Church Broken mógłby się odbywać w sezonach. Ktoś może powiedzieć, ale Janek, jak to rozwiązać fabularnie? Przecież wtedy by było FOMO, że trzeba grać w sezony, a w sumie w Diablo w hack and slashach nie może być FOMO takiego. No można było przecież nawet zostawić, żeby te questy fabularne zostawały po sezonie. Jakby może być jakiś mały quest, y, powiązany stricte z sezonem, ale oprócz tego dochodzi jakby do tego jakiś questline, który jest powiązany z nadchodzącym dodatkiem. I one wszystkie zostają normalnie w story, je się normalnie robi. Czemu nie? Dałoby się to zdobyć. Więcej czasu na rozwinięcie postaci, więcej czasu na prowadzenie ciekawych wątków, więcej postaci na zbudowanie, więcej czasu na zbudowanie realistycznych relacji między postaciami. To, co zobaczyliśmy w tym dodatku, oczywiście nie wiemy, co będzie w kolejnym dodatku, no ale podejrzewam, że już chyba wtedy naprawdę zabijemy już Mefista, będziemy walczyć z prawdziwym Mefisto jakby w ciele Akarata. Wszystko to, co się wydarzyło tak naprawdę w tym dodatku, mogłoby być po prostu w sezonach. I tak naprawdę kolejny dodatek powinien być tym dodatkiem, bo dostaliśmy gówno, a nie naczynie nienawiści. Dostaliśmy przygodę w dżungli i siłę przyjaźni i opowieści z Narni. Wszyscy nam się od razu zgadzają, budujemy przyjaźnie w chwilę, zdradzamy się w chwilę. I tak samo to, że wątek tych Broken Knightów, Broken Churcha, czy jak się to nie nazywało, został rozwiązany tak naprawdę w chwilę i nie miał totalnie żadnego znaczenia. No powiem wam szczerze, że o ile myślałem, że fabularnie kampania będzie ciekawa, to się mega zawiodłem. Myślę, że każdy się zawiódł. Chyba nie ma osoby, która tak naprawdę cokolwiek pozytywnego mówi o tej kampanii, ale jakby tutaj chciałem jakby w konkretny, na konkretnych przykładach, na konkretnych przemyśleniach pokazać wam, dlaczego uważam, że kampania Vessel of Hatred jest po prostu zła, jest po prostu gówniana i jest gorsza od podstawki. Napiszcie swoje komentarze, swoje przemyślenia, może jeszcze jakieś inne głupotki znaleźliście w kampanii, na które ja tutaj nie zwróciłem uwagi, może mnie aż tak nie uderzyły, albo już byłem tak zmęczony i obojętny na to wszystko, co się dzieje w tej kampanii, że już nawet przestałem na to zwracać uwagi. A tymczasem to wszystko, co chciałem powiedzieć. A, jeszcze nie, jeszcze powiem jedną rzecz, zapraszam ogólnie na mojego Twitcha, na Twitch T V darthian Podłoga i przy okazji, e, jeszcze zanim sobie mój kanał się wybił troszeczkę na YouTubie, to nagrałem podobny filmik o fabule podstawki Diablo cztery, więc jeżeli go nie widzieliście, to tutaj gdzieś wam wyskoczy, możecie sobie obejrzeć od razu, co sądziłem o podstawce Diablo cztery. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Dzięki za dzisiaj, Darthian bez odbioru.